Dzień dobry Państwu. Miło mi powitać Was w kolejnym wydaniu naszego telegramu. Sięgniemy do Bożego Słowa, jak zwykle to robimy. Ono jest podstawą. Nie moje wrażenia, nie to, co ja myślę, nie to, co inni myślą, co mówią media, ale przez te kilka minut sięgnijmy do Słowa Bożego i chciejmy to sobie dzisiaj jak wyjaśnić. Oto Ewangelia Marka, rozdział trzynasty i wiersz trzydziesty pierwszy. Oto słowa Pana Jezusa. Niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Dzisiejszy odcinek ma tytuł Poganie czy chrześcijanie? Z jednej strony kraj nasz w większości deklaruje się jako chrześcijański. Większość ludzi tu i owam mówią, że jesteśmy ludźmi wierzącymi. Wierzymy w Boga. Ale kiedy patrzymy się na sytuacje, które ostatnio się dzieją, ostatnie tygodnie, może ostatnie miesiące, na różne zdarzenia w mediach, na ulicy, w kraju, to stawiamy sobie to pytanie, czy to pogaństwo już, czy chrześcijaństwo? Nie da się, drodzy umiłowani, wierzyć i nie wierzyć. Nie może, jak Jezus powiedział, z jednego źródła wypływać woda czysta i brudna. Jezus mówi, będzie albo, albo. Ale oto znaleźliśmy się w rzeczywistości, która próbuje tak pokazać, jak gdyby, że jest to możliwe, że na jednym drzewie rosną dobre i, i złe owoce. Biblia mówi, że to nie jest możliwe. Z jednego źródła będzie wypływać albo czysta, a z drugiego źródła będzie wypływać, to jest obraz, woda brudna. Wierzący chrześcijanin czy poganin, który nie wierzy? Drodzy, takie ref- ku refleksji. Jak to jest możliwe? Czy to jest możliwe? A, a dzisiaj jakoby tak słyszymy, że wierzę w Boga, wierzę w Boga i popieram aborcję. Wierzę Boga, w Boga i nie ma problemu, mam na myśli młodych ludzi, a nie tylko młodych, że mieszkam ze swoim partnerem, z chłopakiem czy z dziewczyną.
Albo wierzę w Boga i jednocześnie nic złego nie widzę w tym, podobne, że sypiam właśnie z chłopakiem czy dziewczyną. Wierzę w Boga, a jednocześnie nie ma dla mnie problemu w związkach homoseksualnych czy innych. Bo co jest wtedy naszym standardem? Według czego my żyjemy? Skąd bierzemy takie wzorce? Dzisiejszy tytuł telegramu to Poganie czy chrześcijanie? Co jest standardem, według którego tak postępujemy? Tak mówimy, tak zachowujemy się. Oto słyszymy bardzo często jakoby takie uzasadnienie. Jeżeli w tym się czuję dobrze, to dlaczego miałby Bóg być przeciwko temu? Jeśli my się kochamy, czy coś jest w tym złego? To jest jakoby miałoby uwiarygadniać spanie, związki pozamałżeńskie. Jeżeli czujemy się w tym przyjemnie, jest nam dobrze, kochamy się. Drodzy, to nie jest standard, według którego moglibyśmy oceniać, że to jest właściwe. Drodzy, oto Bóg, który jest stwórcą wszelkich rzeczy. Wiem, że także dzisiaj Bóg jako osoba jest podważana. Jego słowo jest podważane. Jeżeli Boży porządek jest podważany, Jego wartości są podważane, to znowu zadaję pytanie, co jest twoim punktem odniesienia? Co jest punktem odniesienia dla człowieka? Drodzy, takie zachowanie, takie postawy Biblia zapowiada. Mamy takie historie, które są tu również zawarte. Dlatego dzisiaj w tym odcinku Poganie czy chrześcijanie chciałbym zachęcić, kiedy Jezus mówi, niebo i ziemia przeminą. A więc to wszystko, co wydaje nam się jak gdyby niezmienne, wieczne, trwałe, to przeminie. I dzieła ludzkich rąk, jakiekolwiek pomniki cywilizacji, postęp. Ale Jezus mówi, że moje słowa nie przeminą. Kiedy Biblia mówi tu o słowach, to nie tylko chodzi o słowa, które ja na przykład wypowiadam, czy o słowa, które są zapisane w tej księdze. I takie, i takie. Ale Boże Słowo jest o wiele głębsze. Jeszcze przez chwilę. Oto słowem swoim Pan Bóg tworzył wszechświat.
Słowem Pan Bóg powoływał byt z niebytu. Pan Jezus słowem swoim przywoływał do uciszenia wzburzone fale, wichry. Mówił do ślepych oczu, głuchych uszu i jedne i drugie się otwierały. Słowem przemawiał do umarłych i ci zmartwychwstawali. Ale także kiedy Jezus mówił słowo, ludzie na to reagowali. Tak dalece, że rozpoczęło się chrześcijaństwo dwadzieścia, ponad dwadzieścia wieków temu. I tak dalece, że rozwijało się w potężny sposób w pierwszych wiekach i trwa aż po dzisiejszy dzień. I to słowo Boga jest twórcze. Słowo Boga ma wartość, ma moc, jest żywe, jest skuteczne. Jest tym, który określa porządek we wszechświecie. Biblia mówi, że Bóg słowem swoim pod, pod, podtrzymuje wszechświat, galaktyki, gwiazdy w swoim miejscu. A więc słowo to nie tylko treść, to jest pewien status, to pewna wartość, to pewien kręgosłup. Dlatego Bóg ustanawia pewne wartości dla dobra twojego i mojego życia. Dlatego Bóg przez to słowo i dzisiaj chociażby mnie, skromnego człowieka, przez moje usta wypowiada słowo. Przez moje życie, jak gdyby mobilizuje, powołuje, że w Nim, w Panu Bogu, w Jego Słowie jest wartość życia dla ciebie i dla mnie. To jest ten kodeks, według którego Pan Bóg chce: trzymajcie się i żyjcie. A jadąc według tego kodeksu, będziecie, zaoszczędzicie wiele w swoim życiu, wiele y, straty, wiele bólu, wiele cierpienia. Ale przede wszystkim jadąc według tego kodeksu, według tego słowa, Pan Bóg mówi, dojedziecie, tak kolokwialnie mówiąc, do nieba. A więc żyj według słowa. Żyjmy według wartości Bożego Słowa. Pragnijmy Boga, bo Słowo stało się ciałem, a Słowo to również jest, jest Pan Bóg. A więc żyjąc według Słowa, żyjemy według tego, co Pan Bóg ma najlepsze, najcenniejsze dla ciebie. Jeśli nie masz Bożego Słowa w sensie pisanego, nabądź Boże Słowo. Zacznij je czytać, rozmyślać. Jeśli mogę, po drobną instrukcję, zacznij czytać od Nowego Testamentu. Módl się, by Duch Święty pokazywał, by po, poprowadził cię. Bądź w tym systematyczny. Podąż za tym szczerym sercem, a później sięgnij również do tego, co było przed Chrystusem. Ale jeżeli będziesz miał szczere pragnienie, Pan Bóg poprowadzi twój dom, twoją rodzinę, twoją przyszłość. Dlatego, że Bóg to nie jest tylko Bóg, który chce i myśli tylko o budynku, o kościele. Bóg jest zainteresowany twoim życiem, twoją pracą, twoim zdrowiem, naszymi relacjami. Bóg jest bardzo praktyczny. Bóg jest zainteresowany tobą i mną. Niech Bóg Poszczęści Tobie. Do widzenia.